Co to jest? Ale... No co? Jak sukienkę? Po prostu mam za długo oversize tees. Miałem bluzę. To drip jest jak w każdym razie.
Nie masz skinów do C S A? Wbij na G cztery Skins z kodem W B D i odbierz darmową skrzynkę oraz bonus do doładowania dziesięć procent. Na stronie dostępnych jest dużo metod płatności takich jak Blik, P S C oraz przez skiny. Bierz udział w eventach, w których możesz wygrać skiny. Twórz własne skrzynki bądź otwieraj te, co są na stronie. Stwórz bądź dołącz już do istniejącej bitwy. Wbijając poziom poprzez otwieranie skrzynek możesz otworzyć bonusowe skrzynki. Codziennie możesz odbierać bonus dodatkowy. Trafione skiny na stronie możesz wypłacać natychmiastowo. Wbijaj na G cztery Skins i nie zapomnij o kodzie W B D.
Ja jak jest podobno przyjąłeś jego jedyny serwer? Co? Eee, w każdym razie w ogóle dobra bluza dripowa. Co to za streamable?
Nie, ona kurwa ta, ta Mili stara jest jakaś kurwa cofnięta w rozwoju, co nie? Jak ja, jak ja kurwa patrzyłem, to to jest jak jakaś baba z sierocińca, kurwa.
O kurwa, aż się...
Serio. Ja nie wiem, o chuj tu chodzi.
Aż się wapem kurwa zakrztusiłem, co kurwa?
W rozwoju, co nie?
Co to jest za wjazd?
Jak ja, Mili stara jest jakaś kurwa cofnięta w rozwoju, co nie? Jak ja, jak ja kurwa patrzyłem, to to jest jak jakaś baba z sierocińca, kurwa.
O kurwa, aż mi...
Serio. Ja nie wiem, o chuj tu chodzi.
Co?
Dobra, generalnie nie. Z, opowiem wam, jak się spotkali. Ogólnie była sytuacja taka. Byłem spotkać się z Hunterem. Eee, Huntera znacie, wiecie, kto to jest. Siedzimy sobie w restauracji i ja mówię do Huntera, ty, dawaj się idziemy z Cygusiem na dwór dla beki. On mieszka z piętnaście minut stąd, nie? A on mówi, dobra, ty. Załadowaliśmy się w auto, napisałem do Cygusia, pojechaliśmy po Cygusia. Kurwa mać, nie wiem, znaczy nauczyliśmy już ogólnie Cygusia, ale nie wiem, jakim chujem Cyguś bał się, kurwa, ruchomych schodów, nie? To jest dla mnie, kurwa, coś już takiego niepojętego, nie? Jak wyobraźcie sobie, e, Hunter z Gliwic? Nie, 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 gdzieś tam, nie wiem, ale gdzieś przy Kato. Wyobraźcie sobie, nie? No tak, no ten na story, to ten pierwszy, co był, to był Hunter przecież. I słuchajcie tego, nie? I wjeżdżamy tam do Silesii, wjeżdżamy, parkujemy tam u góry, idziemy. Sekunda, ważne. Dobra. I słuchajcie tego. Idziemy i, i tam są schody w dół, nie? Ja wchodzę na te schody i zjeżdżam. Za mną wchodzi Hunter, zjeżdża, kurwa, a, a Cyguś stoi tak. My tak się, my tak, a my tak, wiecie, patrzymy się na, do góry, nie? Co jest z Cygusiem, a Cyguś mówi, ja nie zjadę, nie będę zjeżdżał. My tak, co kurwa, nie? No to chuj, zjechaliśmy na dół, wracamy do góry. Mówimy do niego, dawaj kurwa, no chodź tymi, tymi. On mówi, że nie, bo on się boi, nie? I Hunter wziął normalnie go za habety, dźwignął go tak, położył go na tych schodach, a ten, a Cyguś kurwa jak surfer, Cyguś tak na tych schodach. <laughs> Jakby bałsował. Ja mówię, ty jesteś pojebany, Cyguś? No przysięgam, z beki nie mogłem, kurwa. Ale co, pojechaliśmy coś zjeść? Eee... <laughs> Nie no, Cyguś jest ogólnie w porządku, w sensie, no w porządku jest, ale jest jak kurwa mi zapierdolił ciekawostek tyle w aucie. Jak Cyguś do mnie tak mówi, nie? Siedzimy w aucie, a Cyguś do mnie mówi, przez chyba pół godziny bite się do we mnie wpierdalał. Przez bitą pół, bite pół godziny ciągle mi coś pierdolił. I nagle Cyguś do mnie mówi, ty, a jaką ty masz szkołę? Ja sobie myślę tak, jak ja mu powiem, że pierdolnąłem technikum w trzeciej klasie, to jeszcze będzie mi pierdolił o szkole. Mówię tak.
Średnie wykształcenie, technik informatyk. A on tak, a ja patrzę na jego ryj w lusterku, a on tak, no ty nieźle zjebany jesteś. Ja tak, wiecie, jadę tym autem i tak. A Cyguś mówi, no a ty komputer kupiłeś, czemu sam go nie złożyłeś, jak jesteś informatyk? Tak kurwa siedzę, tak, kurwa nie, nie, nie chciało mi się on. To na chuj ty tego informatyka. I to normalnie siedział i mnie wyzywał, kurwa. Ale jesteśmy umówieni. Jesteśmy umówieni. Cyguś wpada do nas za tydzień, w piątek, z Hunterem do Warszawy. Mm. No nie, kurwa, przecież Cyguś to, Cyguś mi takie, że Cygu, Cyguś ogólnie to nie jest widzem, nie? On mi siedzi i mówi tak, a co ty takie oczy miałeś wypierdolone na jakimś streamie? Ja mówię tak, co? A on mówi, no, na czacie pisali, co, nie pamiętasz? Ja tak mówię, nie, no zaraz mnie pokurwi, zaraz mu wyjebie, nie? Ja się zapytam Cygusia, bo nie chcę bez jego zgody tego robić, ale jak pozwoli mi Cyguś, on pokaże nagranie ze schodów, kurwa. Ej, Cyguś ogląda streama, Cyguś, ej, Cyguś, mogę pokazać nagranie ze schodów? Ja się zapytam Cygusia, bo nie chcę bez jego zgody tego robić, ale jak pozwoli mi Cyguś, to on pokaże nagranie ze schodów, kurwa.
No kurwa, pokazuj no, jak już powiedziałeś, a to się...
Bo jest. Ej, Cyguś ogląda streama, Cyguś, ej, Cyguś, mogę pokazać nagranie ze schodów?
No pokazuj.
Ja się zapytam. Dobra, to patrzcie to, nie, to jest kurwa. Ale nie, Cyguś przyjeżdża do Warszawy, bierzemy go, kurwa. To będzie jego najlepszy weekend w życiu. Ma może ostatni, jak przez, przez, przeholujemy. I kurwa, a najlepsze jak Cyguś, Cyguś ma coś takiego, że Cyguś, on se jara jointa, którego nie ma, rozumiesz? I idziesz z Cygusiem, a Cyguś kurwa gada z tobą i Cyguś nagle robi w trakcie rozmowy z pizdy tak, czy dalej, nie? Ale to wygląda jak ojciec z synem, jeszcze raz. Ale kurwa, musicie zrozumieć, prawda jest taka i kurwa nie możecie się z tym nie zgodzić, bo jest taka prawda. Cyguś wśród wszystkich ułomów na polskim Twitchu, Kiku i TikToku to jest pierdolony Optimus Prime, kurwa. No człowieku, Cyguś może jest upośledzony, ale kurwa, Cygusiem da się normalnie pogadać. Cyguś kurwa normalnie kurwa kontaktuje. Cyguś wie, że jest pierdolnięty. W sensie pierdolnięty. Cyguś nie jest pierdolnięty, że on nie wie w ogóle ten. On po prostu ma kurwa jakieś tam defekty i tyle. Ale Cyguś kurwa ze wszystkich możliwych to z nim jeszcze się da posiedzieć. Dlatego my weźmiemy go w obroty w Warszawie. Już jest plan. On wygląda jak ten Damian. <laughs> A właśnie zapomniałem, ty. Jedziemy kurwa z Cygusiem, jedziemy z Cygusiem i, Cygu, i ten Hunter mówi, ty jarasz? A Cyguś tak. Mordo, py, pytasz dzika, czy, czy, czy dzik sra w lesie, ty. <laughs> Pewnie Jan Crusher. A nie, czekajcie, ja zapomniałem podstawy w ogóle wam powiedzieć, słuchajcie tego, nie? Wyobraźcie sobie, siedzę w aucie, tu jest Hunter i za mną wsiada nas Cyguś do auta, nie? Jedziemy i no, jedziemy.
Idziemy, nie? I ka- coś kurwa cyguś się tam mieli, coś robi, kurwa grzebie. Ja tak patrzę w lusterko, co on tam odpierdala, nie? I nagle czuję, że coś mi ktoś do głowy przystawia, nie? Ja patrzę, a cyguś mi klamkę do łba przyłożył. Ja patrzę w to lusterko, to, to po, nie? Tak, wiecie, pierwsza myśl, co to kurwa jest za pistolet? Bo wiedziałem, że nieprawdziwy, ale czy to jest jakaś wiatrówka? Cyguś kurwa z takim diglem przyszedł, kurwa, i mi przyłożył do łba digla na początku i powiedział tak. Pamiętasz, jak powiedziałem na streamie, że Peter Parker zginie? <laughs> To nawet to powiedział, że jak mnie spotka, to mi klamę przyłożył do łba. No i kurwa mi przyłożył klamę do łba. Ja kurwa tak. Rozjebać cię cyguś? A cyguś nie no nie strzelił. No ale przez chwilę się zlękłem, nie będę ukrywał. Ale w każdym razie ee... czekajcie, coś jeszcze mam, jakieś zdjęcie? Mam. To jest w ogóle ewenement. <laughs> On tak kurwa, tak śmiesznie siedział przy tym, tym, tym telefonie, kurwa. <laughs> Nie, ale kurwa, przysięgam. Na, właśnie, kurwa, teoretycznie może I R L-a byśmy strzelili jakiegoś? Kurwa, gdyby tak I R L-a strzelić? Ale nie chcę się I R L-a. Ja bym, kurwa, odcinek nagrał. Czy Cyguś się nie obsrał jazdy z tobą? Ja nawet nie zapierdalałem jakoś turbo z nim. Bo tam jechaliśmy cały czas przez takie tereny, gdzie masz, kurwa, gadał na streamie, że się bał? Ja nawet nie zapierdalałem. Ale tam były pomiary cały czas odcinkowe, to ja tam nie mogłem zapierdalać. Ja jechałem tak sztywno, nie wiem, osiemdziesiąt, kurwa, to tak bez beki.